Katarzyna Zygmunt pisanki pisze od najmłodszych lat. Taka tradycja była przekazywana z pokolenia na pokolenie w jej domu.
Moja babcia pisała, ja się wychowywałam u babci. Moja ciocia później pisała. Później do szkoły poszłam, jak to się mówi, trochę się nauką zajęłam, trochę za chłopakami poleciałam, o pisankach zapomniałam. Ale jak dzieci moje już podrosły, więc ciocia już była w bardziej podeszłym wieku, więc trochę ona może mnie zachęciła, trochę sama się za to wzięłam. No i zaczęłam pisać.
Biłgorajskie pisanki piszemy pisakiem. Przed pisaniem musimy przemyśleć, jakie wzory i kolory chcemy uzyskać. Potrzebny będzie jeszcze wosk pszczeli, ogień i oczywiście pisak. Następnie tylko białe jajka dzielimy powiedzmy na 8 części. Teraz na skorupce piszemy wzory, które na pisance mają pozostać w tym kolorze. Następnie moczymy jajko powiedzmy w żółtej farbie i piszemy nowe wzory, te, które w naszym zamyśle mają pozostać żółtymi. Potem następny kolor, na przykład zielony i wzory w tym kolorze. Dopiero ostateczne moczenie i wybór koloru. Te też dobieramy od najjaśniejszego do najciemniejszego. Cała trudność polega na tym, że końcowe kolory i efekt możemy zobaczyć dopiero, kiedy nad palnikiem opalimy delikatnie wosk, którym pisaliśmy, i zetrzemy go czystą szmatką. A tradycyjne biłgorajskie wzory to...
Ta pisanka jest w kępki. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Wiem tylko, że ślimaczki różne, takie. U nas to mówiły, nie mówiło się ślimaczki, na przykład tak jak przy tej, tam, tylko że to w kółka jest. I że kółka oznaczają takie właśnie skręcone kółeczka, oznaczają nieskończoność. Także można to podciągnąć pod wieczność, że to jest nieskończoność, to jest to samo co wieczność. Na przykład paprotki kojarzą się z wiosną, wszelakie zielenie i że to jest wiosenna radość. Także i krzyże różne to oczywiście z męką Pana Jezusa, że to wszystko na krzyż się robi.
Aby uzyskać odpowiednie kolory, dziś używane są barwniki syntetyczne. Kiedyś do tego służyły odpowiednie rośliny i tak na przykład kolor żółty uzyskiwany był z dziś chronionego widłaka, czarny z kory dębu, zielony z pędów młodego żyta. Pisanie pisanek jest czaso- i pracochłonne. Pani Katarzyna swoją wiedzą dzieli się z najmłodszymi, na przykład podczas warsztatów.
Ja w Tarnogrodzie już byłam 8. raz w tym roku.
Czy dzieci chcą się uczyć pisać pisanki?
A w ogóle 10. raz już warsztaty w Tarnogrodzie były w tym roku. To znaczy różnie. Jedne przyjeżdżają po to, żeby po prostu nie iść na lekcje.
Inne, no nie powiem, bo niektóre naprawdę z ochotą to próbują robić. Innych to denerwuje, no bo jak pójdą na wydrapywanie, to od razu widzą, co się robi. A tu do końca jest jajko czarne.
No właśnie.
Tak. Aż na samym końcu się wosk zetrze, dopiero się pokazują kolory. Także muszę, te co idą na batik, to muszą mieć dużo cierpliwości.
Zdobienie jajek techniką batikową to zdecydowanie sztuka dla cierpliwych, ale efekt wart jest poświęceń i pracy.